Okej, dawno mnie tutaj nie było i powiem wam, że dzisiaj jest niedziela, tiramisu zrobione i powiem wam, że jedziemy na zakupy dzisiaj. Taki dzień cały na zakupach. Ostatnio w Marks & Spencer zobaczyłam piękny kwiat. Nie wiedziałam, co to za krzew jest, bo to był taki piękne kwiaty miał. I to była kamelia. To była kamelia, ale nie taka typowa kamelia, tylko kamelia japońska. I dzisiaj idziemy po sklepach zobaczyć, czy w Anglii to jest Dzień Mamy w marcu, nie jak w Polsce w maju. Ja obchodzę dwa, żeby dwa prezenty dostać. I pojechałam, żeby właśnie namówiłam mojego męża, żeby też kupił dla swojej mamy tą kamelię piękną, ale ona jest specjalnych warunków potrzebuje. Ona potrzebuje pH ziemi chyba -6, coś takiego. Ona potrzebuje właśnie takiej specjalnej ziemi, której nie ma tutaj w Anglii raczej takich ziem, no nie ma tak wszędzie, żeby był dookoła, więc trzeba sprawdzać pH. Jedziemy do ogrodniczego. Zrobię sobie takie, kupię sobie takie coś, żeby sprawdzić pH ziemi. I mam nadzieję, że będą mieli, na pewno będą mieli takie coś właśnie do sprawdzenia i pojadę do drugiego Marka Spencera, zobaczyć, czy tam są, bo jak poszłam drugi raz, to były wysprzedane. I podpowiedziałam mojemu mężowi, że zamiast kwiatów takich, wiadomo, takich, co szybko zwiędną, świeżych, to lepiej kupić właśnie krzew taki albo róże, bo do niego mama się przeprowadziła, mają ładny dom, mają piękny ogród duży i można sobie zasadzić różne rzeczy teraz, także lepiej mi się zdaje, żeby kupić właśnie taki krzew, który na lata i będzie wspominał się fajnie, niż jak takie kwiaty świeże. No piękne kwiaty są świeże, ale długo one nie trwają. Więc na takie okazje jak Dzień Mamy zdecydowanie krzew jest dobry. I ja też chyba sobie taki wsadzę właśnie taką kamelię. Jeszcze takiej nie mam. Jak wiecie, mam obsesję na punkcie róż, ale kamelia musi być. Więc popatrzę dzisiaj, jak będą mieli, to kupuję i pokażę wam, jak wygląda ta kamelia. Okej, już dojeżdżamy. Pierwszy przystanek to Primark, a potem Mark & Spencer. Zobaczymy, co kupimy. Mam nadzieję, że będą mieli moją właśnie kamelię. Wyglądają fajnie, zamiast tulipanów, realistycznie. To by ładnie świeczka wyglądała na Sofii biurku. Króliczek. 2 funty. 2 funty kosztuje. Fajny za świeczkę. 3 funty, ale fajny. Fajnie. Bardziej podoba. A Sofii ta, która jest fajniejsza. Pokaż tak sobie. Tak. Tak i tak. Ale sobie chcę to. Zobaczcie, co znaleźliśmy. Ten za funt 50. Pistolet i taki, aby za 2 funty. Fajny też.
Przynajmniej kasy nie wyleję od razu. No wypróbujemy je w parku, bierzemy te dwa. Okej, idziemy do Marks and Spencera. W samochodzie jemy te bułeczki takie angielskie. One zawsze są właśnie na Wielkanoc. Te są akurat z jagodami, bo ostatnio jagody mi strasznie podchodzą. Także jemy te. Idziemy teraz tam, gdzie mieszkaliśmy wcześniej, nasz pierwszy dom. I tam był farmer i on sprzedawał jajka. Zobaczymy, czy ma jakieś jajka dzisiaj. Także jedziemy dalej. Mojej rośliny nie było, ale zobaczymy jeszcze w supermarkecie, nie w supermarkecie, w tym samym sklepie zobaczymy w Chester, czy mają może moją roślinkę. Jesteśmy na farmie i mają jajka. Zobaczcie, to one tam ma jajka. Tara! Świeże jajka od farmera. Jak za dobrych czasów. Pione. Naprawdę fajne. Tutaj kiedyś mieszkaliśmy niedaleko i kupowaliśmy jajka cały czas. Mieliśmy trzy aż opakowania jajek, ale są aby za funt 50. Czyli naprawdę nadal nie wygórowali sobie ceny. Funt 50 to są jajka organiczne, wiadomo, lepsze niż w jakichś supermarketach. Zobaczcie, taka pogoda jest. Piękna. No ale. Okej, jedziemy teraz do ogrodniczego. Zobaczymy, czy mają te właśnie, żeby sprawdzić zawartość kwaśności gleby na pH, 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 pH. I zobaczymy potem właśnie, bo tą kamelia, ona lubi bardzo też cień, więc muszę zobaczyć, czy mam gdzie ją gdzie posadzić. Jak nie, to mogę całkowicie ziemię kwaśną kupić i posadzić ją w donicy. Też będzie rosnąć ładnie. Najfajniejsze jest to, że te kamelie właśnie rosną w marcu, kwitną pięknie, zanim jeszcze wszystko inne zacznie kwitnąć na wiosnę. Także są bardzo wcześne. Okej, idziemy teraz do Range, bo Cassie mi tutaj zasypia, zobaczcie, z tyłu, jest zmęczona, więc pojedziemy do sklepu zobaczyć, czy znajdziemy taką kocyk dla Sofii do pokoju, taki różowy chciałam, żeby taniej zapłacić, wiadomo, także zobaczymy, jaki będzie wybór i może kupimy, ale już do ogrodniczego nie jedziemy, bo no zasypia nam Cassie, a chcemy do parku pójść, więc trzeba z czegoś zrezygnować. Królik zachowany. O, jakie fajne. Do you want anything for your desk, Sophia? Mają fajne wielkanocne poduszki. Ta jest super. I ta mi się bardzo podoba. I ten zapach jest fajny.
I króliczki. Takie fajne. 6,99. Mamy dla niej koc. Tak wygląda ten kocyk. I kosztuje 39,99. No drogi, drogi. Takie są wymiary jego. I Sofia trzyma go. I poduszki do tego. Takie naprawdę kiziowate są. Kizi, kizi. Także kupujemy te. Sofia nie jest zadowolona. Mówi, że chciałaby kolor taki, ale nie ma takiego jasnego. A myślę, że fajnie będą wyglądać w jej pokoju. Koszyczek.
I really like that basket. It's really cute.
Yeah. A Sofia znalazła fajną poduszkę za 5,99. A mi się te podobają. I talerzyki. O, zobacz, to marchewka. 3,29. Fajny pojemniczek. I ten, myślimy nad tym, żeby kupić. 17,99. Tak one wyglądają. Mi się zdaje, że fajna dekoracja do pokoju. Są fajne za 7,99. Na tulipany. Wróciliśmy ze sklepu, ale powiem wam, że nie kupiliśmy tego różowego nakrycia na Sofii łóżko. Cassie zaspała, więc jedziemy do domu od razu. I pokażę wam, co tam nam. Specjalną kawę. Ja nie lubię kremu, ale nie wiem, co to jest. Sofia got the same?
No, she's got cookies and cream.
Oh, Sofia got cookies and cream. A ja mam to. Jedziemy do domu i pokażę wam, co kupiliśmy. Okej, już wracamy. To by było na tyle w tym filmiku. Zobaczymy się w następnym. Na razie, pa.